Dzień dobry kochane, nazywam się Joanna Król, zajmuję się wzbogacaniem życia kobiet, dbaniem, by czuły się pięknie, by wyglądały pięknie. Dzisiaj dziewczyny zrobimy sobie makijaż, taki ciut mocniejszy. I ja dzisiaj zaczęłam oczywiście od pielęgnacji. Pamiętajcie, pielęgnacja to podstawa. Wykonturowałam sobie twarz moją paletką do konturowania. Zobaczcie, rozświetlacz, róż i bronzer. Widać, który produkt lubię, jest on zużyty. I troszkę sobie poprawię tutaj, byście wy mocniej widziały, bo kamera to taki zżeracz troszkę makijażu. Muszę to robić intensywniej, żebyście wy mm, mogły to zobaczyć. I widzicie, używam tego pędzla do konturowania dzisiaj, takiego ściętego. On się nazywa Cheek. Nawet nic nie blenduję, bo to wszystko y, dziewczyny samo się pięknie rozprowadza, samo się blenduje. Te pędzle są, y, wy, zobaczcie, tak wyprofilowane, żeby tutaj, y, żeby była taka łatwość nakładania produktów, chociaż produkty też mają duże znaczenie. To jest technologia Chromafusion tych produktów. One są tak skonstruowane technologicznie, żeby po prostu te drobinki same się blendowały, same się fajnie rozkładały nad buzi. Zobaczcie, ja tylko to wszystko wklepałam, a to się dziewczyny samo, zobaczcie, pięknie rozprowadziło, bez żadnych plam. Choć jeśli zrobicie, zdarzy Wam się, bierzecie pędzel od podkładu i dziewczyny pięknie tutaj sobie czyścicie, tu czy pod oczkiem. I to generalnie jest taka gumka do ścierania. Jeszcze jak jest resztka podkładu, to już w ogóle jest super. I zobaczcie, to jest syntetyczne włosie. Jeśli nie umiecie, to ten pędzel zrobi to za Was. Więc nie ma problemu, tylko generalnie ważne są narzędzia. Pierwsze co, będę sobie malowała oczy, użyję bazy do makijażu oka. Zobaczcie, naprawdę niewielką ilość. Rozprowadzam na dwa paluszki i wklepuję sobie w górną powiekę dosyć tak mocno. Ta baza musi ciuteczkę zastygnąć, wtedy ona uzyskuje swoje pełne właściwości. Baza do powiek jest polecana, jeśli macie problem z utrzymaniem makijażu oka, jeśli macie wrażenie, że malujecie się, używacie cieni, a ich nie widać, to również baza wydobędzie Wam intensywność tego makijażu i sprawi, że ten kolor będzie taki intensywniejszy, no i utrzyma makijaż na oku. To jest bardzo istotne. Ja już, zobaczcie sobie, naniosłam, chwilkę odczekam i Będziemy robiły makijaż oka. W międzyczasie sobie, dziewczyny, nawilżę usta naszym błyszczykiem. Zobaczcie, jaki fajny efekt daje takie lustro. To jest fajny kolor, on się nazywa Sheer Illusion. Ma takie drobinki, które się mienią na różne kolory, więc to, co macie w pobliżu, czyli ja mam różowy sweter, będzie mi się pięknie odbijał w różowym swetrze, ale on też fajnie nawilża. Generalnie ma się takie uczucie komfortu, chłodu i po prostu się nie klei. Widzę, że już powiekami, powieka fajnie się tutaj baza zastygła, więc biorę pędzelek i użyję bazy naszej na oko. Wyciągnę ten cień. Oczywiście cień Biscotti, zobaczcie. To jest cień, który fajnie wygładzi powiekę, sprawi, że blendowanie stanie się łatwiejsze. Nanoszę go tutaj pod łuk brwiowy, żeby nie wyjść za mocno, za wysoko z makijażem do góry. Można w, tutaj w wewnętrznym kąciku. Dzisiaj nie używałam korektora, no ale cóż, dziś będzie bez korektora. I generalnie teraz zaczniemy sobie od y, kredki. Ja tu nie widzę, bym chciała użyć kredki fajnej, takiej niebieskiej, granatowej, która będzie bazą. Zwykle używamy czarnej, a dzisiaj użyję, dziewczyny, granatu, żeby było inaczej. Mhm. No, schowała się, nie mogę jej wyciągnąć. Dobra jest. Zobaczcie. To jest wodoodporna kredka, będzie świet-, świetną bazą do makijażu oka. No i cóż, malujemy. Widzicie? Będę rozcierała teraz tą kredkę na całą ruchomą powiekę, kochane. Także jak jest za mało, trzeba jej troszkę dołożyć.
Teraz drugie oko. Drugie oko rozcieramy. Te kredki są generalnie na silikonach lotnych, więc y, mamy chwilę, aby je rozetrzeć. Jak już to zrobimy, one tak zastygną, że po prostu makijaż będzie bardzo, bardzo trwały. Teraz sobie, dziewczyny, wklepię niebieski cień. Tutaj mam całą paletkę swoich cieni i zobaczcie, jest taki fajny cień granatowy. I ten cień wklepię sobie właśnie w tą kredkę. Muszę wziąć lusterko, bo do kamery to nie bardzo. Przy takich ciemnych cieniach, które mają właśnie takie ciemne pigmenty, bardzo ważna jest technika, żebyście nie rozcierały zbytnio tych cieni, byście je tylko wklepywały, ponieważ rozcierając te cienie, one mają takie pigmenty, że będą Wam się zdawały, że ten cień robi się taki niewyraźny, ten kolor się zamazuje i powstaje taka szaro-bura plama. Więc to jest właśnie technika nakładania ciemnych cieni. Pamiętajcie o tym. Szczególnie granaty, fiolety, yy, jakieś zielenie. To robi ten pigment yy, odpowiedzialny. Właśnie niektóre pigmenty, które są w cieniach, szczególnie właśnie te niebieskie, granatowe, fioletowe, yy, zielenie, głównie te ciemne, wklepujemy.
Teraz wezmę sobie, kochane, na pędzel cień w kolorze takim Sweet Plum, czyli słodka śliwka. Tutaj Wam pokażę, to jest ten cień. I będę zacierała granicę między fioletem a... Yy, zaraz zobaczycie. W załamaniu. Naniosę w załamaniu. I teraz będę rozcierała te granice i naniosę sobie tutaj na dolną jeszcze powiekę. Ja mam opadającą powiekę dosyć mocno, więc muszę tutaj troszkę wyjść, żeby ją mm, ukryć. Widzicie, tu mi się coś obsypało, ale to nic. Pędzel do od podkładu i później nasz cień Biscotti. Dziewczyny, i robota zrobiona. Zobaczcie. Czuję się jak diabolina po prostu, <laughs> ponieważ się tak nie maluję, ale to jeszcze nie wygląda. Teraz, dziewczyny, czyszczę sobie pędzel. Syntetyczne pędzle, zaraz Wam pokażę, jak łatwo można wyczyścić. Bierzecie sobie papier i, kochane, kręcimy kółka i to, co jest na pędzlu, pięknie się czyści. To jest właśnie zaleta pędzli syntetycznych, które łatwo i szybko wyczyścisz i sprawisz, by były ponownie do użycia. No i teraz wezmę sobie taki jaśniejszy cień w odcieniu, hmm, co tu wybrać? Chyba wezmę Biscotti, żeby tak rozjaśnić te oko. Więc ten najjaśniejszy, który kładłam na początku, i będę delikatnie rozcierała tutaj te kontury.
Można wziąć jeszcze taki cień hazelnut, żeby sobie po prostu zrobić takie lekkie cieniowanie właśnie w tym kąciku i rozcierać tutaj delikatnie, zblendować tą część. Lub naprawdę, jeśli lubicie róż. Róż też zrobi Wam dobrą robotę. Przez to, dziewczyny, że pierwszym naszym krokiem było położenie cienia Biscotti, tego, którego już prawie nie ma. Tutaj najwyżej, pod samą brew. To sprawiło, że teraz blendowanie tych cieni jest o wiele łatwiejsze, ale również to sprawiło to, że teraz rozcierając te cienie nie wyjedziemy za wysoko. To jest taka, takie zabezpieczenie, taka właśnie taka rzecz, którą warto zrobić, byście po prostu nie dojechały aż pod samą brew z tym cieniowaniem oka. Pamiętajcie o czyszczeniu pędzli. Też jak Wam zostanie ten ciemny cień, to po prostu nie będzie wyglądało dobrze. Zrobicie sobie taką, taką właśnie plamę, smugę. Czystość właśnie narzędzi jest bardzo, bardzo istotna. No i zobaczcie, jak Wam się podoba. Teraz biorę sobie jasny cień, żeby nie było tak ciemno. Taki jasny cień um, Candlelight, to jest światło świecy, taki złocisty. I naniosę sobie palcem. Zobaczcie, to jest złocisty cień tutaj w wewnętrznym kąciku oka.
Możecie to zrobić pędzlem, możecie palcem, jak Wam wygodnie. Tylko ważne, żeby był czysty, bo ja już sobie chyba tutaj pomalowałam lekko. Ale to dobrze, przynajmniej wiecie, na co macie zwracać uwagę. Narzędzia bardzo są ważne, bardzo to jest istotne, ale zawsze możecie sobie pomóc z korektorem. Tu właśnie, gdzie się zdarza. No i w środeczku. Delikatnie to wklepię i zobaczcie. Jest intensywnie, jest mocno. Jeszcze do tego dodam kreskę. Kreskę w linii rzęs czarną konturówką. Troszeczkę ją rozetrzemy.
Bliżej oka, bliżej środka oka naniosę sobie tutaj jasny cień, właśnie ten Candlelight, żeby troszkę rozświetlić ten ciemny makijaż. Zobaczcie, on będzie bardziej świeży. I jeszcze, dziewczyny, tusz. Róż tusz i już, i zrobione. Użyję dzisiaj genialnego tuszu naszej maskary, która sprawia, że jest dwieście procent więcej rzęs. I makijaż gotowy. Ten tusz jest właśnie taki elastyczny, plastyczny. Nawet jak będziecie płakały, to on się nie zmyje, nie tworzy zacieków i smug. Fajnie rozprowadza się na rzęsach. Możecie go nałożyć nawet kilka razy. I to są takie generalnie sztuczne rzęsy. I jak Wam się podoba? Do takiego mocnego makijażu um, użyję błyszczyka, tego, którego użyłam na początku, w takim bardzo fajnym, um, jasnym odcieniu. By już nie dodawać koloru, bo ubiór też ma znaczenie. Mam sweter w kolorze różowym, bardzo mocne oko i jakby to wyglądało, jakbym dodała jakiś intensywny kolor. Wydaje mi się, że taki bardzo naturalny błyszczyk w zupełności wystarczy. Do zobaczenia, kochane, ćwiczcie, napiszcie, jak Wam wyszło. Jeśli uważacie, że komuś pomogę tym moim makijażem, to zaproście koleżanki, to udostępnijcie stronę na Facebooku. Niech kobiety będą świadome, niech dbają o siebie, niech próbują, niech uczą się, bo to, jak wyglądamy, w dużej mierze sprawia, że czujemy się lepiej i swoim samopoczuciem poprawiamy też samopoczucie innym, szczególnie bliskim. Do zobaczenia, kochane. Pa!